Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO Star Wars. O tak, stało się to, że Star Wars również ma takie woreczki. No ale cóż, mamy tutaj fajną rzecz, że nową szatę graficzną z Łotr 1, ale do tego przejdziemy później. Naszym prezentem, o czym nie wspomniałam, jest prom Palpatina. No i jak mówiłam, zajmiemy się nim później, a na razie zajrzyjmy do naszego magazynu. Jest to numer 12 na rok 2016. Kosztował mnie jak zawsze dychę. No i jest tutaj informacja również, że prezent składa się z 37 elementów. Tutaj właśnie mamy go pokazanego. Konkursy, tutaj mamy tą Kapitan Phasma, tak, chyba tak. Dalej mamy też plakaty, informacje o zestawach oraz o komiksach. Ok. Dalej mamy tutaj jakieś przedstawienie myśliwców. Tutaj mamy spis treści, nasz prezent oraz komiks. Tutaj mamy jakieś zagadki, no i dalsza część komiksu. Znowu zagadki. O, dalej mamy coś super, <laughs> czyli imperialna baza danych i tutaj właśnie mamy Ahsokę. Tutaj dali tylko dwie figurki Ahsoki, a przecież były trzy. Także nie wiem, czemu nie dali tej pierwszej. Ale w każdym razie Ahsoka to jest nadal moja ulubiona postać. Szkoda tylko, że prawdopodobnie nie żyje. <laughs> Ale no, szkoda po prostu. Ma fajne miecze, bardzo fajne miecze ma. Kiedyś miała właśnie takie zielone. Dalej mamy plakat. O, i tutaj mamy instrukcję. Na plakacie Darth Vader. No i dalej mamy znowu jakieś zagadki, no i komiks z rebeliantami. Kto ogląda nowy sezon? Dalej mamy informacje o zestawie. Szturm na Hoth. No i tutaj mamy prace konkursowe. Dalej mamy rozwiązania oraz następny magazyn, który ukaże się 29 grudnia. No i będzie w nim śmigacz Flash. Tutaj jeszcze mamy informacje o Freemakerach. A z tyłu mamy właśnie informacje o nowym sezonie Rebeliantów. Co ciekawe, nie mamy tutaj Kanana.
Nie wiem czemu nawet. Może nie po prostu ta seria nie będzie poświęcona za bardzo jemu. Znowu odcinki w sobotę o 9:30 tylko na kanale Disney XD. Ja oglądam w internecie, bo akurat <laughs> nie mam Disney XD. Dobra, w każdym razie przejdźmy teraz do naszego prezentu. Ok, więc tak wygląda nasza saszetka. Mamy tutaj logo LEGO Star Wars, tutaj mamy hełm szturmowca. Jest to jakby szata graficzna z nowego filmu Łotr 1, Gwiezdne Wojny Historie. Zamierzam iść na ten film, <laughs> także będę wiedzieć, o co w nim chodzi. Dalej mamy nasz zestaw, limitowana edycja, Palpatine Shuttle. Tutaj mamy od 5 lat, logo Disneya, fajne tło. Z tyłu mamy klocek w skali 1:1. Zestaw został wykonany w Danii, w Meksyku, Węgrzech i Chinach i Czechach. Tutaj mamy informacje, ostrzeżenia. Tutaj mamy bardzo fajną grafikę AT-AT. Tutaj też mamy jakieś takie, nie wiem, odmrożenia albo coś. Dobra, więc ja teraz się biorę za otwarcie. Swoją drogą to ta szata graficzna podoba mi się nieco bardziej niż ta z Kylo Renem, także fajnie. Dobra, więc mamy nasze elementy wysypane. Także teraz się nim przyjrzymy. Ok, więc mamy tutaj takie fajne elementy jak skrzydła na przykład. Takie elementy. Jak i takie przezroczyste. Przezroczyste nigdy nie miałam jakiejś większej ilości przezroczystych elementów, także fajnie, że są tutaj właśnie takie elementy. Moje ulubione zresztą. Z takich ciekawszych może tutaj w takim kolorze takim oto. I takie jeszcze łączenia. O. Okej. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o ciekawe elementy. Więc teraz ja przejdę do budowy i widzimy się za chwilę.
Ok, więc tak wygląda złożony nasz prom Palpatina. Jedyną jego funkcją jest ruszanie skrzydłami, więc możemy go ustawić tak, tak, no albo tak. Tak mniej więcej. Ale jego pierwotną formą jest to. Także tak go zostawmy na chwilę. Tak wyglądają jego skrzydła. Tutaj mamy napęd. Tutaj mamy takie jakby dach. Czy coś takiego. I to w ogóle źle go mam złożonego. Nie wiem czemu. No, teraz jest dobrze. Dobra, więc tak to wygląda. Tutaj mamy przód, tutaj mamy albo jakieś działka, albo światła, chyba działka. Więc tutaj możemy tym ruszać trochę, ale nie za bardzo. Także to jest taki jakby mostek. Także no wygląda to fajnie, niekoniecznie wiem, czy tutaj jest jakby czym. W każdym razie tutaj mamy takie gołe miejsce i mogliby tu coś dać, na przykład jeszcze jeden taki przezroczysty element. Także ogólnie prezentuje się całkiem nieźle. Chociaż na mnie żadnego takiego większego wrażenia nie zrobił. Na mnie takiego. Ale no dla kolekcjonera na pewno coś fajnego. Mi jednak do niczego się to nie przyda. Ok, więc to by było na tyle. Na mnie ten magazyn, ten prezent nie zrobił większego wrażenia, także nie mnie oceniać, czy chcecie go kupić. W każdym razie ja, gdybym miała wybór, to bym go nie kupiła po prostu. Jednak już zaczęłam zbierać tę serię i za bardzo nie mam wyboru. No i mi ten zestaw w ogóle nie jest potrzebny tak naprawdę. Można go rozłożyć na jakieś elementy i wtedy może do czegoś się przydać, ale tylko do tego lub do postawienia na półce, jeśli jesteście kolekcjonerami. Mi to do niczego potrzebne nie jest. W każdym razie, jeśli Wam się spodobało, to oczywiście zachęcam do zakupu, ponieważ są tutaj przezroczyste elementy i kilka jeszcze innych elementów fajnych, także do czegoś na pewno się nada. W każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!